13 maja 1981 roku. Plac Świętego Piotra. Padają strzały. Zamach na Jana Pawła II. Zamachowcem jest Mehmet Ali Akça, który wystrzelił z odległości 2 metrów. A to oznacza, że strzał powinien być śmiertelny. Wiemy jednak na szczęście, że stało się inaczej. Do dzisiaj nie wiadomo, kto stał za tym zamachem. Mówi się, że rozkaz przyszedł z Moskwy, ale został wykonany przez bułgarski rząd komunistyczny. Niektórzy z kolei łączą to dramatyczne wydarzenie z działalnością organizacji terrorystycznej Szarymi Wilkami z Turcji. Kiedy w 1983 roku papież odwiedził swojego niedoszłego zabójcę w więzieniu, rozmawiał z nim jakieś 20 minut i potem po latach wspominał, że Ali Akça właściwie miał głównie takie jedno pytanie. Jak to się stało, że zamach się nie powiódł? Przecież on zadbał o wszelkie najdrobniejsze szczegóły. Wszystko było doskonale przygotowane. Strzelał z 2 metrów. Po ludzku nie było szans na przeżycie. Jan Paweł II stwierdził wówczas, ktoś inny strzelał, a ktoś inny prowadził kulę. I on doskonale wiedział, kto prowadził tę kulę. To była Najświętsza Maria Panna, której oddał się już dużo wcześniej jako młody człowiek. Oddał się jej całkowicie, totus tuus. Będąc w szpitalu, wracając do zdrowia, szybko skojarzył te daty, 13 maja, że jest to przecież rocznica objawień Matki Bożej w Fatimie.
Dlatego zdecydował się w następnym roku odwiedzić Fatimę i podziękować Matce Bożej za uratowanie życia. Wcześniej biskupowi Fatimy przekazał kulę, która została po zamachu, i poprosił o to, by ta kula została umieszczona w koronie Matki Bożej. W liście napisał do biskupa Fatimy: To jest pocisk wyjęty z mojego ciała 13 maja 1981 roku. Drugi zagubił się gdzieś na placu Świętego Piotra. Nie należy do mnie, ale do tej, która czuwała nade mną i mnie ocaliła. Niech ksiądz biskup zawiezie go do Fatimy i złoży w sanktuarium na znak mojej wdzięczności do Najświętszej Marii Panny, jako świadectwo wielkich dzieł Bożych. Jan Paweł II odwiedził Fatimę trzykrotnie jako papież. Pierwszy raz rok po zamachu. Drugi raz 13 maja w 1991 roku, to znaczy w 10. rocznicę zamachu. A po raz trzeci pojawił się w roku 2000, 12 maja, w dzień poprzedzający beatyfikację Hiacynty i Franciszka. Wówczas po raz ostatni nawiedził kaplicę objawień i modlił się w ciszy. Poprosił, żeby nie było żadnego nabożeństwa. On chciał w ciszy modlić się tam, dziękować jeszcze raz Matce Bożej. Pewnie wiedział, że to już po raz ostatni jest w Fatimie. U stóp figury Matki Bożej Fatimskiej jako podziękowanie złożył pierścień biskupi z wizerunkiem Matki Bożej Częstochowskiej, otrzymany od kardynała Stefana Wyszyńskiego po wyborze na stolicę Piotrową. Siostry i bracia, dzisiaj 13 maja. Wspominamy tamto wydarzenie, ten zamach, na szczęście nieudany, chociaż na pewno nadszarpnął zdrowie Jana Pawła II. Ale dziękujemy Matce Bożej za uratowanie życia Jana Pawła II. W ogóle Karol Wojtyła i Jan Paweł II później miał wielkie nabożeństwo do Matki Bożej. Już o tym troszkę mówiliśmy.
Ale może przyglądnijmy się nieco bliżej. Już jako młody chłopiec w szkole podstawowej mieszkał tuż obok kościoła wadowickiego i nieraz idąc do szkoły po prostu wstępował do kościoła, do bocznej kaplicy, gdzie znajdował się obraz Najświętszej Marii Panny, nieustającej pomocy. I tam po prostu modlił się, jak i wielu innych ludzi. Potem po wielu, wielu latach, już jako papież Jan Paweł II przybył do Wadowic i koronował ten obraz Matki Bożej nieustającej pomocy. W Wadowicach także znajdował się Karmel. Ojcowie karmelici mieli swój klasztor na górce i tam też Karol Wojtyła przyjął szkaplerz, to znaczy szczególną taką szatę Maryi. Szata, która oznacza taką duchową opiekę Najświętszej Marii Panny nad tą osobą, która nosi ten szkaplerz. Szkaplerz nosił Wojtyła od 10 roku życia. I nieraz ten szkaplerz jest widoczny na zdjęciach, chociażby z wakacji. Ale także w Wadowicach miało miejsce jeszcze coś więcej. Mianowicie, kiedy miał 13 lat, za namową ojca Zachera, swojego katechety, założył i przez 3 lata kierował lokalną sodalicją mariańską, która zrzeszała młodych ludzi modlących się na różańcu i którzy od samej młodości pragnęli być czcicielami Najświętszej Marii Panny. A zatem widzimy, że w dzieciństwie już tam w Wadowicach rodziła się taka głęboka więź między Karolem Wojtyłą a Najświętszą Marią Panną. Niezwykle ważnym miejscem w życiu Wojtyły była jednak Kalwaria Zebrzydowska. Wiemy, że to tam właśnie zaraz po śmierci matki wraz z ojcem i ze swoim starszym bratem pojechali i po prostu przez ojca zostali oddani tejże matce, która w Kalwarii Zebrzydowskiej ma swój piękny, koronowany obraz.
I do Kalwarii już potem jako kapłan, biskup, kardynał wracał bardzo często, aby tam omadlać w tym klasztorze, ale też na tych dróżkach kalwaryjskich medytować, zastanawiać się, przemadlać różne kwestie, nieraz trudne, Kościoła krakowskiego, polskiego. Po wielu latach zapisał takie słowa: Kalwaria jest głównym sanktuarium maryjnym archidiecezji krakowskiej. Często tam przyjeżdżałem, aby samotnie wędrować po owych dróżkach, omadlając różne sprawy Kościoła, zwłaszcza w trudnym okresie zmagania się z komunizmem. Dzisiaj widzę, jak bardzo to wszystko jest jednorodne, jak bardzo znajdujemy się w obrębie promieniowania tego samego misterium. Koniec cytatu. Warto jeszcze odnotować jedną istotną kwestię w życiu młodego Karola Wojtyły. Mianowicie, kiedy był pracownikiem Solvayu w czasach okupacji, spotkał się z książką, która wywarła na nim wielki wpływ. Zaczął studiować dzieło świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort, zatytułowane Traktat o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Marii Panny. I w tymże traktacie jest opisane, w jaki sposób przygotować się do takiego całkowitego oddania się Marii i w jaki sposób to oddanie się zrealizować przez akt poświęcenia siebie Bogu przez Maryję. Poświęcenie siebie Bogu przez Maryję. Okazało się, że to była kluczowa książka w jego życiu. Zresztą posłuchajmy słów samego Karola Wojtyły. Lektura tej książki stała się dla mnie momentem przełomowym. Nazywam w tym wypadku momentem cały proces wewnętrzny, który trwał dosyć długo. Łączy się on zaś z okresem konspiracyjnego przygotowania do kapłaństwa. Pamiętam, że chodziłem z nią długo, zabierałem ją z sobą nawet do pracy w fabryce sody, także piękna okładka została poplamiona wapnem. I z różnych stron wracałem do poszczególnych jej fragmentów. W świetle traktatu zrozumiałem, że doskonałe nabożeństwo do Maryi, czyli prawdziwe jej poznanie i pełne ufności oddanie się jej, rośnie z poznaniem Chrystusa i oddaniem się Jemu. Koniec cytatu.
To jest bardzo ważne, co tu usłyszeliśmy, bo to nie chodzi o oddanie się Marii, tylko to chodzi o oddanie się Bogu przez Marię. To, co Wojtyła pisze, że doskonałe nabożeństwo prowadzi do poznania jej i pełnego ufności oddania się jej, ale to rośnie wraz z poznaniem Chrystusa i oddaniem się Jemu. A zatem trzeba powiedzieć, że to nabożeństwo do Matki Bożej ma charakter chrystocentryczny, to znaczy celem jest Chrystus. Tak jak Maria całkowicie oddała się na dzieło zbawcze Chrystusa, tak pomaga nam uczynić to samo, oddać się tak jak ona na dzieło zbawcze Chrystusa. Kiedy w 1958 roku Wojtyła został biskupem, oficjalnie przyjął Marię jako matkę swojego kapłaństwa i w herbie umieścił pod krzyżem literę M. Ta dewiza herbu była zapożyczona od świętego Bernarda z Clairvaux, ale za pośrednictwem właśnie świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Jako hasło biskupie Karol Wojtyła obrał sobie to słynne wezwanie Totus Tuus. Totus tuus ego sum et omnia mea tua sunt. Accipio te in mea omnia. Prebe mihi cor tuum, Maria. To znaczy, jestem cały Twój, a wszystko, co moje, do Ciebie należy. Przyjmuję Cię do wszystkiego, co moje. Użycz mi Twego serca, Maryjo. Potem to hasło Totus Tuus zostało także hasłem całego pontyfikatu Jana Pawła II. Tutaj trzeba powiedzieć, że ta relacja między Karolem Wojtyłą, Janem Pawłem II, a Najświętszą Marią Panną to nie była tylko jakaś forma pobożności. Nie, to było coś o wiele głębszego. To była teologia. Teologia to znaczy poznanie Boga. On dzięki Marii lepiej poznawał Boga, bardziej mu się jeszcze oddawał. I to była teologia, co na przykład zaowocowało w jego zaangażowaniu się podczas Soboru Watykańskiego II.
On, Karol Wojtyła, brał udział w przygotowaniu bardzo ważnego tekstu o Matce Bożej, który znalazł się w posoborowej konstytucji Lumen Gentium. I kiedy Paweł VI, papież, ogłosił Najświętszą Marię Pannę Matką Kościoła podczas trzeciej sesji soborowej, wówczas Karol Wojtyła wygłosił kazanie, a podczas tego kazania powiedział między innymi, cytuję: Maryja, będąc matką Jezusa w jego ciele fizycznym, miała również stać się matką Kościoła, jego ciała mistycznego. Koniec cytatu. To znaczy, że Maria jest matką nie tylko na poziomie cielesnym, ale przede wszystkim duchowym. Miała stać się matką Kościoła, jego ciała mistycznego. Jan Paweł II napisał piękną encyklice o Najświętszej Marii Pannie. Ta encyklika jest zatytułowana Redemptor Mater, Redemptoris Mater. I w tej encyklice pisze o roli życia Marii w pielgrzymce Kościoła. W tejże encyklice, napisanej w 1987 roku, papież wychodzi od takiego głównego przywileju Maryi, a tym przywilejem jest Boże Macierzyństwo. Maria jest matką Boga, Theotokos, Matka Boża. To jest najważniejszy tytuł Marii. Ten dogmat został ogłoszony na Soborze w Efezie w 431 roku. Ojcowie soborowi i wcześniej też teologowie, pasterze Kościoła, biskupi prowadzili bardzo poważne spory, czy można nazwać człowieka, Marię, matką Boga. Niektórzy mówili, że ona jest tylko matką człowieka, to można ją nazwać matką Chrystusa, ale nie można jej nazwać matką Boga. A mimo wszystko orzeczenie soborowe mówi o Theotokos, czyli o Matce Bożej. Bo przecież w Chrystusie nie ma dwóch odrębnych osób. Są dwie natury, ale jest jedna osoba.
I w tej encyklice Redemptoris Mater papież Jan Paweł II przeprowadza niezwykle piękną refleksję. Posłuchajmy. Jest w Ewangelii Świętego Łukasza taki moment, gdy jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała, zwracając się do Jezusa: Błogosławione łono, które Cię nosiło i piersi, które ssałeś. Na to błogosławieństwo, jakie nieznana kobieta wypowiedziała pod adresem jego matki i rodzicielki, Jezus odpowiada w sposób znamienny. Owszem, ale przecież błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je. Jezus chce odwrócić uwagę od macierzyństwa, o ile oznacza ono tylko więź ciała, aby skierować ją w stronę tych tajemniczych więzi ducha, jakie powstają przez słuchanie Słowa Bożego i zachowywanie go. Koniec cytatu. Niezwykle ważne słowa, zwłaszcza to ostatnie zdanie, że Jezus chce odwrócić uwagę od macierzyństwa, o ile oznacza ono tylko więź ciała, aby skierować ją w stronę tych tajemniczych więzi ducha, jakie powstają przez słuchanie Słowa Bożego i zachowywanie go. Zauważmy, że w społeczeństwie, jeżeli ktoś mówi o matce, to mówi o matce w znaczeniu cielesnym. Na przykład, że dana kobieta jest matką danego dziecka, no bo go zrodziła. Jest to macierzyństwo cielesne, ale jest także macierzyństwo duchowe. Jest potem pytanie, czy ta matka, która cieleśnie zrodziła to dziecko, równocześnie jest matką duchową tego dziecka, a to macierzyństwo duchowe jest ważniejsze. A co to znaczy być matką duchową? Czy ona słucha Słowa Bożego? Błogosławieni, którzy słuchają Słowa Bożego, zachowują je. Czy ona zachowuje to Słowo Boże? Czy ona przekazuje to Słowo Boże swojemu dziecku? To jest prawdziwa matka. Można być matką na poziomie cielesnym, ale nie być matką na poziomie duchowym. I może być też odwrotnie. Dana kobieta może nie mieć dzieci, ale może być matką duchową wielu innych osób.
Bo kto to jest matka? To jest osoba, która rodzi. Jeżeli mówimy o macierzyństwie duchowym, to dana osoba rodzi kogoś do życia duchowego, do życia wiecznego. Poprzez słuchanie Słowa Bożego, poprzez życie wiarą. Ważniejsze jest to macierzyństwo duchowe niż to macierzyństwo cielesne. Może to też jakaś taka nadzieja, jakieś światło dla małżonków bezdzietnych, którzy nie doczekali się dzieci. Możecie stać się rodzicami duchowymi wielu innych dzieci, którzy może cieleśnie nie są waszymi dziećmi, ale duchowo jak najbardziej. Być matką na poziomie ducha. Jan Paweł II wskazuje też na cechy Maryi, które mogą być naśladowane przez kobiety w tej encyklice Redemptoris Mater. Posłuchajmy. Kobieta, spoglądając na Maryję, odkrywa w niej sekret godnego przeżywania swojej kobiecości i prawdziwego realizowania siebie. W świetle Matki Kościół widzi w kobiecie odblaski piękna, które odzwierciedla najwznioślejsze uczucia, do jakich zdolne jest serce ludzkie. Całkowitą ofiarę miłości, moc, która potrafi znieść nawet największe cierpienia, bezgraniczną wierność, niestrudzoną aktywność, umiejętność łączenia wnikliwej intuicji ze słowem pociechy i zachęty. Koniec cytatu. Papież wymienia tutaj takie 5 cech kobiety w tym ostatnim zdaniu. Jakie to są cechy? Całkowita ofiara miłości. To znaczy, że kobieta jest jakoś ukierunkowana na danie swojego ciała, całego organizmu, całej swojej osoby dla drugiego. Ona przecież ma w sobie tą przestrzeń rodzenia drugiego człowieka. Ona jest jakby organicznie ukierunkowana na dar siebie. Ona rodzi. Oczywiście dziecko poczyna się przy współudziale mężczyzny, ale to kobieta nosi w sobie dziecko. Ona daje część swojego życia, organizmu, swojej siły, substancje odżywcze. Ale to jest to macierzyństwo cielesne. A jeszcze bardziej macierzyństwo duchowe. Kobieta jest szczególnie predysponowana do tego, by czynić ten dar siebie. I tutaj No powiedzmy wprost, staje się nauczycielem mężczyzny. Bo my, mężczyźni, jesteśmy bardziej na to zamknięci niestety. Tu kobieta ma swoją mocną stronę, całkowita ofiara miłości, ukierunkowanie na dar. Mężczyźni, uczmy się tego od kobiet. Druga cecha to, jak pisze papież, moc, która potrafi znieść największe cierpienie. Rzeczywiście Maria nosiła w sobie różne cierpienia. Jej serce zostało przeniknięte tymi mieczami, 7 mieczów, które przeniknęło, kiedy patrzyła zwłaszcza na śmierć swojego syna. Ale także przecież bóle rodzenia i inne trudy. Mówi się, że kobieta jest o wiele bardziej wytrzymała na ból fizyczny. I to jest prawda. I znowu tutaj kobieta ma mocną stronę. Mężczyźni, uczmy się od kobiet tej mocy, która potrafi znieść największe nawet cierpienia. Trzecia cecha to bezgraniczna wierność. Jakże to dzisiaj jest ważne. Choćby właśnie ta wierność w dotrzymywaniu słowa, przyrzeczenia małżeńskiego, albo jakiegokolwiek słowa, które nieraz daje się tak łatwo, na wiatr, łamie się to słowo. Kobieta potrafi być bezgranicznie wierna. Bezgranicznie wierna także wartościom, którymi żyje, wierna Bogu. Wierność jakże bardzo potrzebna dzisiaj. Czwarta cecha to jest taka niestrudzona aktywność. Tak, to prawda, kobieta jest bardzo pracowita. I to znowu jest mocna strona kobiety. Mężczyzna łatwiej popada w lenistwo, w jakieś takie zasiedzenie. Uczmy się od kobiety pracowitości. I w końcu jakaś umiejętność łączenia wnikliwej intuicji ze słowem pociechy i zachęty. To jest bardzo ciekawa cecha kobiety, którą papież tu podkreśla. Intuicja kobiety. Kobiety mają nieraz bardzo dobrą intuicję. Potrafią dzięki tej intuicji dostrzec wiele problemów, dostrzec czyjeś problemy, także trudności w życiu. Nieraz my, mężczyźni, nie mamy takiej intuicji, nie widzimy wielu rzeczy. I znowu uczmy się od kobiet właśnie tej intuicji, dobrej intuicji.
Jakże to są piękne cechy, które posiada kobieta, które posiadała także Najświętsza Maria Panna i których my możemy się uczyć wszyscy. Najświętsza Maria Panna jest także naszą matką. Możemy być całkowicie jej oddani. Ona prowadziła przez życie Karola Wojtyłę, Jana Pawła II. Dzisiaj pragnie prowadzić Ciebie i mnie. Idźmy razem z nią do zjednoczenia z Jezusem i do takiego całkowitego oddania się Jemu i ludziom.